Siema! Witamy, witamy serdecznie. Sztab w Górze Kalwarii właśnie przyjechał tutaj do was, kochani, do Jurka Owsiaka. Chcieliśmy właśnie wam wszyscy, kochani, moi drodzy, e, ofiarować trzydzieści tysięcy złotych, bo właśnie tyle udało nam się zebrać dziś w Górze Kalwarii. Absolutny e, hit sezonu, kochani, ale przyjechaliśmy także nie tylko z pieniędzmi, przyjechaliśmy z tymi wspaniałymi piernikami zrobionymi przez e, uczniów zespołu szkół zawodowych imienia porucznik Emilii Gierczak z Góry Kalwarii, e, które właśnie zaraz wręczymy, mam nadzieję, Jurkowi, ale także zespół szkół przygotował tor, który udało nam się w Górze Kalwarii wylicytować za, słuchajcie, pięćset złotych. Absolutny hit sezonu, rekord świata, kochani, wszystkim absolutnie mieszkańcom miasta i gminy Góra Kalwaria pięknie dziękujemy. Działo się, działo i fantastycznie było. Dzięki piękne.
Świetny dzień zbierania pieniędzy, świetny czas spędzony z tym małym, reakcje ludzi i naprawdę pozytywna atmosfera. Kuba, chciałbyś coś powiedzieć? No, pozdrów swoją mamę. I pozdrawiamy jego mamę.
Pozdrawiamy.
Pan Szuberek! Raz, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wisła!
Cieszymy się bardzo z dzisiejszego spotkania tutaj i jesteśmy zadowoleni, że Jurek Owsiak wpadł na taki doskonały pomysł, żeby zebrane pieniądze przeznaczyć również dla seniorów. My należymy również do tych, którzy zawsze się przyłączają do e, datków na tak szczytny cel. Mamy również rodzinę za granicą, w Kanadzie i w Kanadzie też jest taka akcja, jak i w wielu innych krajach. I nasze dzieci też uczestniczą w tej samej akcji. Siema!
Siema, chcielibyśmy pozdrowić całe Bielany, Szef trzysta pięć, sztab Bielany Żoliborz, gimnazjum numer siedemdziesiąt trzy.
I liceum imienia Lelewela.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy są w studiu, całą Polskę, wszystkich ludzi, którzy wrzucili kasę do puszek. No i w ogóle jest świetnie, no i chówaj!
O, siema!
Jako szef sztabu przy Liceum Batorego chciałbym serdecznie podziękować wszystkim za bardzo hojne dotowanie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Udało nam się zebrać prawie trzydzieści tysięcy złotych i naprawdę było wspaniale. I wolontariusze w ciągu czterech godzin zebrali się, rozliczyli, naprawdę niesamowici ludzie, a to w większości gimnazjum i super.
Cześć, witam serdecznie ze studia przy Woronicza siedemnaście. Serdecznie gratuluję kolejnego wielkiego finału Jurkowi Owsiakowi. I co? Siema, bawimy się!